Jarek. I dzisiaj znowu gadka z kuchni. Dzisiaj powiem Wam, jak ja widzę rekompozycję na karniworze, jak ją przeprowadzić. Może zacznijmy od tego, co to w ogóle jest rekompozycja. Rekompozycja, czyli zmiana stanu naszego ciała na y, niekorzyść tkanki tłuszczowej i na korzyść masy mięśniowej. Czyli masa mięśniowa idzie w górę, tłuszcz idzie w dół, bądź też jest jeszcze opcja, że masa mięśniowa idzie w górę, a tłuszcz pozostaje w tym samym miejscu. No i wtedy mamy rekompozycję, zmienia, zmienia się stosunek mięśni do tłuszczu w naszym organizmie. Dobrze, no to jedziemy. Dla kogo ona przede wszystkim jest? Myślę, że nie jest dla osób zbyt zatłuszczonych. Takie osoby powinny najpierw zredukować. Yy, wszystko zależy od tego, ile mają tego tłuszczu w organizmie. Yy, czy wystarczy po prostu minikat tygodniowy, dwutygodniowy, trzytygodniowy i tak dalej, czy też yy, trzeba będzie przeprowadzić dłuższą redukcję. Jeśli kobiety nie mają więcej niż dwadzieścia pięć procent tłuszczu, a mężczyźni piętnaście procent tłuszczu, to śmiało można wbijać na rekompozycję. I teraz podam Wam takie trzy główne filary, to są najważniejsze filary, żeby to się udało. Po pierwsze, po pierwsze, po pierwsze, najważniejszy jest trening siłowy. Trzeba y, progresywnie przeciążać swój organizm, czy też y, czy objętością, czy, czy też y, maksowaniem y, siły po prostu. Także trzeba sobie ułożyć jakiś plan y, z progresją liniową bądź też inną. Y, mnóstwo jest na to pomysłów w internecie, także trzeba było sobie poszperać, to jest najważniejsze. Kolejna rzecz to jest budulec, czyli białko. Potrzebujemy trochę więcej białka niż zwyczajnie. Czyli od dwa przecinek sześć grama na każdy kilogram masy ciała do trzy i pół grama na każdy kilogram masy ciała. Przykładowo, ktoś waży osiemdziesiąt pięć kilogramów, to powinien tego białka spożywać od dwieście dwadzieścia do trzystu gramów W sumie przez całą dobę. Także widzicie, jest tego trochę, ale na karniworze białko nabija się samo, także nie ma z tym najmniejszego problemu. I trzeci filar, również bardzo ważny. W zasadzie to wszystkie te trzy filary są super ważne, ale powiedzmy, że ten trening jest najważniejszy, dieta na drugim miejscu i na trzecim miejscu oczywiście regeneracja, czyli sen, regeneracja. Organizm musi się regenerować, żeby mógł się rozwijać. Jest to niesamowicie ważne i jest to chyba z tych wszystkich trzech punktów najczęściej zaniedbywana rzecz przez fitnessiarzy. No. Ta rekompozycja nie jest oczywiście przeznaczona dla zwykłego zjadacza chleba, tylko jest to typowo fitnessiarska rekompozycja. Ile powinniśmy jeść? Słuchajcie, nie musimy liczyć kalorii, ale nie możemy się przejadać, ani też nie możemy nie dojadać. Jest to niesamowicie proste. Kto chce, może sobie liczyć. Jeśli sobie liczy, no to wiadomo, trzeba się bujać około swojego zerowego zapotrzebowania. Jednego dnia może być więcej, drugiego dnia może być mniej. Można się tym bawić, dni treningowe, nietreningowe, można też cały czas być na zerówce, ale jeśli ktoś nie liczy, to po prostu y, trzeba być sytym, ale nie przejedzonym. A osoby, które faktycznie y, źle się czują, y, nie licząc kalorii, niech je sobie liczą, y, nikomu nic do tego, ale naprawdę nie trzeba tego robić. Także w sumie to chyba wszystko. Fitnessiarskie, mięsożerne, pozdro!